Hejo, właśnie wracam sobie z owocowego meet up'u ze Szczecina. Jeszcze przede mną chyba z 6 albo 7 godzin jazdy. Także może trochę wygląda na niewyspanego, bo wczoraj nie spałem 24 na dobę, więc dzisiaj u Agnieszki nocowałem. I trochę też przespałem i tak dalej, ale zdążyłem na pociąg. Także fajnie się udało wszystko. Wczoraj na meetupie było bardzo dużo w sumie osób obcych i nowych. Część osób było z grupy. Był nawet jakiś pierwszy mój próba jakiejś przemowy, więc zobaczymy, jak się życie w tym roku potoczy, a osobiście czuję, że w tym roku będzie się bardzo, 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 bardzo dużo działo. Ja jestem już sobie szósty dzień też na soczkach i nie planuję długości, bo może się tak okazać, że będę soczkował sobie cały rok, a może i więcej, a może i krócej, nikt nie wie tak naprawdę. Sokowanie przyszło tak samo i samo pewnie odejdzie z czasem. Od razu napomknę też, bo już tam na wydarzeniu tym wczorajszym wspominałem, a pewnie część też czeka na jakieś informacje odnośnie tego, co z książką i jak to będzie dalej wyglądać. To mogę Wam powiedzieć, że do 2 tygodni, może się tak uda, przynajmniej tak będę starał się to wszystko pozałatwiać, że zmienimy kanał dystrybucji tak jakby książki, zamkniemy zrzutkę.pl, ale nic się nie martwcie, wszystkie pieniążki, które wy wpłaciliście, zostaną przełożone do nowej opcji, czyli będzie to zamówienie typu preorder. No, książka już jest 57% ma już jest przetłumaczona i po prostu będziecie mogli przedwstępnie ją już zakupić. Zbieramy osoby do 2-3 czerwca i potem drukujemy. Także będziecie mieli do 2 tygodni od tego 2 czerwca, czyli po festiwalu owocowym, już teoretycznie książkę w domu. Co do ceny i co do dodatkowych opcji do tej książki, to wszystko w trakcie się dowiecie, bo jeszcze już dopinam tam parę rzeczy i na pewno Wam będzie się opłacał ten zakup. Oprócz samej wiedzy dostaniecie tam też różną masę rabatów i jakichś kodów i różnych po prostu takich upominków za to, że wsparliście mnie z początku, żeby się za to zabrać, to teraz już samo się dzieje i dużo się strasznie w ogóle pomysłów pojawia w głowie. Także w tym roku mam nadzieję, że to będzie owocny i dla mnie, i dla Was też rok. Także do usłyszenia w następnym filmie. Hej!